Elo, elo i, i siemanko widzowie.
Teraz tutaj.
Y, Dzisiaj robimy challenge, y, że gramy bez leczenia.
Siema, siema.
Mamy zrobić wina, tak to ten odcinek się nie skończy.
Dzień dobry widzowie.
Wiem, że nie.
Tu dzisiaj live'ik.
O.
Fajny live'ik, jej.
Film się podniósł. A ja mam nagrywanie gry, czy co? Ja chcę zobaczyć.
Fa- Fajnie, że Flina dodali.
Mam nagrywanie gry, dobra.
Jak coś, to jesteście na live'ie, chorzy.
A ja jestem na, a wy jesteście na odcinku.
Tutaj mamy piłkarkę. Ogniowy chory, co ty zrobiłeś?
O, o.
Ogniowy, czemu cię wymeldowało?
Ty wywaliło go z gierki. Nie?
To ja nie wiem. To na live'ie sobie trzyma, jak Ogniowka wywaliło.
A on jest w ekipie, czy co?
Chodź na bota.
Jest w ekipie niby. Już, no? No dobra, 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 na pewno. Bez leczenia, więc. A bierzemy leczenie, czy po prostu nie możemy używać leczenia?
Możemy używać tylko do leczenia jakby H P.
Nie, nic.
Albo nic. No może być, że nic.
O nie, to na arenę mogliśmy pójść.
Może ktoś bije na live. Musiałbym porozsyłać. Muszę podgląd odpalić. A nie mam internetu drugiego. Znaczy właściwie? Jakby taki podglądzik odpalić. Ty, nawet mi się na pierwszej stronie to wyświetla.
Dobra, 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 dobra. Lecimy dur. No i dobra. Nikt nie leci, ale, ale essa normalnie. Ale Rifto ryby?
Ale dużo sobie później.
Są czy nie ma Rifto ryb nadal? Nie.
Nie ma, nie ma.
Tam jest taki big farm.
Ale, wy, ale wyskoczyłem.
Będziemy daszkowali big, dobra? I takie różne rzeczy.
Tia.
Łowić możemy, ale wiesz, ale możemy tylko z tego wyłowić jakieś bronie albo rifto rybę, jeżeli się uda. No nie, no jak ja bym chciał to wziąć. No, nie mogę. To jest chore, nie?
Jezu.
No jak ja bym chciał to...
Są lagi, tak powiem.
No jeszcze mam tylko pistol szary, no jeszcze lepiej. Nie no, na rybki, po co mi to?
Sekundkę.
Po co mi na rybki? Ja chcę jakieś, nie wiem.
Muszę wyłączyć transmisję, znaczy muszę wyłączyć podgląd.
Ja chcę jakieś floper złotą czy coś.
Ja podglądam komentarze, robię po prostu takie luźnego live'a.
O kurde, wywaliłem bandaże już. Bo wziąłem bandaże, ale ich nie używałem. Więc brać można, ale nie można używać, dobra, bo...
Zachowuj się na tym live'ie. Nie, te, też nie można brać. Bez leczenia czy nie wiem.
Ale ja wziąłem przez przypadek bandaże, to wywaliłem je.
No, no, no to wywalę.
No, big. O nie, tu jakieś leczonko.
Prawda, nie mam miejsca na tym domku.
To jest ten.
Proszę o moderację. Nie ma chyba moderatora. Nikogo na live na pewno nie ma.
Dobra, dostałem. Biorę, bo to, bo to nie jest leczenie. Dobra, floper, ten...
No powiem od kiedy jest, że...
Y... Ej, ale wiesz, że na przykład jak, jak powrzucam rybki i będziemy robili jeszcze...
Co, co, co ty, crasha dostałeś?
Nie, golden pistol sobie wziąłem.
A, dobra. A, dobra, to jest leczenie, to nie. No znaczy to nie jest leczenie, bo to beczki. Ale dobra, nie, to nie używamy. I robimy challenge taki luźny.
Termorybka. Jeżeli mogę ją wziąć, wiesz czemu? Bo jakby, jeżeli ja będę miał, jeżeli będę miał, yy, fajne.
Bo na H P nie liczy.
Ej, ja mogę jakby wziąć tą rybkę, bo odmutuj się, please. Bo jakby jak ja wezmę tą rybkę, tą termorybkę, no to jak będę miał jakieś białe H P czy coś, no to wiesz, no to,
No tak, easy scar, tak ci powiem.
no ten, jak będę, jest ta termorybka, nie? Jak będę miał dziewięćdziesiąt dziewięć H P, to nie mogę jej zużyć, bo na przykład tam z piętnaście H P leczy, ale jak będę na przykład miał ten, na przykład miał, o fajne, nie mam chyba, nie wiem.
Ty masz moderację na kanale? No ja mam moderację na przykład.
Nie, no nie, no jak ja bym chciał, o pompa, wezmę, bo ja pompy nie mam.
O, jak słodko. Ojej. Madzia, jak słodko.
Powalona? Szejkuj, nie?
Yy, no nie, no.
Przeszukuj. Kolejny, kolejny idzie.
No nie mam jak strzykować. Znaczy, no zobaczę, czy dam radę.
Ej, ale obok ciebie jest chłopak.
Poczekaj.
dwadzieścia jeden white?
A to, to jest, to jest ta.
Tak.
No,
Tamtą, y, tą przeszukaj jak możesz.
o, czy, no nie mogę nawet, bo nie chcę mi wejść na platformę.
Ale tamtą weź wody, wiesz? A nie, bo ona też jest w wodzie, kurde.
Dobra, przeszukuję. Udało mi się.
Tam jest, czekaj, ja mu heada zaraz walnę, zostaw. A nie, bo on jest...
Gdzie?
Gdzieś tam, czekaj, ja mu, ja mu z tego walę. No jak on nie dostał, to dwadzieścia white? Ma snajperkę, ja biorę z niego z, z awkę. Jak coś? Niebieską A W P. To ma R P G? Nie, wydawałem się, że... Okej, patrz, ja mu walę z tego tego heada, czekaj. To nie bij go, please. No, a, dobra.
Sorry.
Ja mogę tą A W P z niego, nawet jak jest złota, to mogę, please. Ej. On miał chyba tylko A W P. Tak, on miał, on, on, on miał niebieską mapkę, to ja ją wezmę, dobra? Ej, no dobra.
Ja biorę A W P jak coś. Ja wezmę A W P.
No please, no.
Daj mi tą A W P. No, z-, oddaj A W P.
Ale ja jestem dobry z awki, no.
No właśnie widać.
No to zobacz, ale, ale teraz nie miałem awki, tylko miałem ten głupi hełmowy. Znaczy nie miałem tylko.
Jest.
Znaczy miałem jeszcze A.
<laughs> Mistrz awki. Poczekaj.
No raczej. Myślałem, że kokosy tu jakieś. Eee, co ty mi robisz? Ty. Ej, ale wiesz, że leczenie to jest szlarczak, nie? Ty też chcesz mnie z powietrza zrzucić? Włącz mi to. Nie, tak to było. A dobra, mi zawalił. Ej, wiesz, że y, nie możemy szlarpków żadnych brać, wiesz, tych beczek i...
Z W miałem na... No nie?
A jak coś nie możemy beczek brać. No.
No nic nie możemy brać.
No, no, no. Dawaj, podjeżdżamy, będziemy iść.
Dobra, Nunlocka odpalam. Tak, będę klikał. Ty, bo coś może kimś fajnego wygrać. Ja mogę normalnie wyłożyć, czy tak nie wyjść? To też się wbije. Nagle dostaję heada. O nie, wiesz, że jesteś na super snajperki, nie? Tak, ta snajperka.
No. Nawet, y, no, niebieska snajperka sto pięć daje, co? Chciało.
Co?
Niebieska snajperka, ty ci- ciągnę tą babę.
I zaraz robimy kolejny chellange. I Eda do...
O, ktoś jest na antenie! Dwie osoby! Jej!
Gdzie?
No, na moim live'ie.
A, a kto?
Nie wiem, musiałbym iść się dopytać.
To niech się napi niech napiszą na, w komentarzach.
No, piszcie w komentarzach, kim jesteście. Ej, chodź pójdziemy kutabanić do śmietnika.
To ja muszę to sprawdzić w tym. Jak mi się to... Dobra, ja nie...
Ja biorę obrończynię moją.
Ej, ej, bo ja myślałem, że nie włączyłem dźwięku mojego, wiesz? Ja jednak włączyłem.
Patrz, co ja robię jej.
No dobra, to myślę. Ty masz chłopów, czy co?
No mam, mam, tak.
Nie. Gdzie? Ej, no scope. No, jak zrobię no scope'a, to... Czekaj, jak ja, jak ja tej babie zrobię no scope'a tutaj, to...
Nie mam chłopów. Nie rób, chory człowieku, bo ona mnie zacznie bić. A ja ją ciągnę do siebie.
Dobra, nie robię no scope'a, nie uda mi się zrobić no scope'a.
To ona ucieka mi.
Widzisz, boi się ciebie. No idzie do swojej bazy, a nie do, do ciebie.
Chodź za mną. No chodź za mną, chory człowieku.
Mm.
Weź y, odpal live'a mojego. I zobacz, bo ja nie mogę podglądu na razie odpalić.
Mm.
Ja robię coś ważnego dla s- społeczeństwa.
Nie mogę tego skoczyć.
O, ktoś napisał komentarz. Y, Dobra, odczytam już komentarz, poczekajcie chwilę.
Ja mogę skoczyć na ten parasol.
Przeczytam komentarz. Dobra, Paweł. Paweł mi napisał, że ma W F.
Ja nie mogę, ale ten Paweł, ten co ostatnio się biliśmy? Nie.
Tak, ten Paweł.
No, no na W F-ie ogląda stream, to ja nie mogę.
O, Paweł, kolejne dwa komentarze. No dobra, przeczytam już. Bo ja mam tutaj odpalone. No fajnie, że masz W F. Ja, ja rozumiem. Ja, ja rozumiem, nie musisz mi mówić. Paweł, co ty? Chłopie. Będę patrzył na ten czacik, tylko jakiś czas.
Tak. No tu nie ma czasu.
Paweł, robimy chellange bez leczenia. W ogóle żadnego leczenia. O shit. No i ta baba mi uciekła. Paweł, no żeś mnie zagadał.
<laughs>
No cholera jasna. Dobra, dawaj do strefy. Chodź tam gdzieś skutabanimy. Bo tam jest do strefy czterysta metrów.
Gdzie to?
Wskakuję na dach. Tu, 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 nie.
Nie. No to nie będę testy. Na na dole.
Nie wiem, ja nie mam nic na blisko oprócz P M A. Masz jakąś po- pompę jakąś? Taką fajną, szarą?
Mam szarą, mam szarą. To ja zgubiłem, ale mogę ją...
A drugą masz?
Co?
Masz jakąś drugą pompę?
No jaką drugą?
O, gdzie jest?
Nie mam. Jest szarą. Ja mam zieloną. Nową.
Ja mam fioletowego skara.
Jakbyś miał fioletowego charge'a, to bym wziął. Dawaj Lambo Bambo i idziemy. Tu zrzuta mam blisko, dawaj.
Lambo, Lambo?
Nawet zrzuta.
Gdzie?
No nie widzisz?
Ty, no blisko, blisko.
To najpierw do zrzuta, a później na chesta.
Gdzie? Czekaj, on leci czy zleciał?
Czy ja mogę podjechać tym autem do, do szarym?
Zleciał.
O!
A, wiedziałem. A będzie na pewno y, dużo leczenia.
Ja biorę pierwszy i ten, to wezmę. Kulki impulsowe można. Daj bounce pady.
P dziewięćdziesiąt.
Nie biorę. Daj bounce pady albo dwa.
Masz, yy, ale tylko masz trzy.
Dwa. No tak, trzy, no a ile? Splash.
No, no bo sześć dostałem.
A sześć? No to tak, trzy. Myślałem, że to trzy dostałem.
Ej, no to ja, ja biorę złote P dziewięćdziesiąt.
No ja nie biorę, ja nie lubię pisać.
Jezus Maria.
Ja na chwilę zdejmę słuchawki, bo muszę na chwilkę zdjąć.
Nie lubisz?
Dawaj na tego chesta tam.
Ja zagram, bo tak. Zdejmuj słuchawek, bo na live jesteś.
Zaraz założę słuchawki, już zakładam.
Dwie osoby na live, cztery komentarze, dobrze już czytam. Sekundkę.
Mamy stację dobrą.
Czemu Paweł wys- wysyła emotki? Paweł, nie spam, tak. Paweł, jak chcesz moda na kanale, to nie wiem. Albo może nie, nie wiem. Moda dałem tylko kilku osobom.
A jest cześć.
A co masz typa?
Co? Nie, nie, nie. A wiesz, że ja mam full maxa praktycznie?
Masz typa?
Drewno.
Dawaj lecimy tam.
Big i charge. Ja biorę charge'a. Jest.
Yes.
Nie no.
Wiesz,
Niebieski charge, golden pistol. Ej, niech Paweł...
wiesz, że jak będziemy... Wiesz, o, nie, zielona pompa, Jezus.
Ej, weź na... Y, y, żeby, weź powiedz Pawłowi, żeby napisał na czacie, y, czy dobrze mnie słychać na live.
On cię słyszy, on cię słyszy.
To Paweł, weź napisz, czy mnie dobrze słychać. Ja nagrywam audycję, że robię challenge bez leczenia gramy z Oliwierem. Musimy wina zrobić. Mamy ciasta w tym domku, więc ja sobie jeszcze wezmę. Gdzie są ciasta tutaj, dobra.
Dobra, koniec pokazu edycji.
Yy, tak, tak. I film.
Masz flinta? To bierz flinta. Ja, ja też mam.
Nie, nie, nie. Ja nie biorę. Ja biorę A W P, Golden Pistol.
Chodź daleko od tych szklanych strzech, jak my mamy taki challenge. No i kolejny komentarz. No Jezus Maria, no już czytam, poczekajcie.
Może skamp się w daszku, jak będziesz czytał.
Ci parę set matcha i wiesz.
Nie słyszy, bo ma W F. Aha, dobra, okej. Nie słyszycie, bo ma W F. Rozumiesz, czy tam mu nauczyciel gada.
No. No, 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 no.
Jezus Maria, ja dostanę damage. Jezus Maria.
Nie możesz się uleczyć teraz.
<laughs>
Ja nie mogę, ale jesteś wycicny.
O, s- a Slurp Truck? Nie ma Slurp Trucka. A to też nie wyleczenie.
Jak mi strefa zero H trzy, to to będzie chore, nie?
A może się nie liczy Slurp Truck i takie pierdu pierdu.
Nie, strefa mnie przegoni, najgorzej. Nie, bo nawet nie, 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 lepiej nie wiesz.
Shit, <laughs> kurde.
No serio nie.
Oj, nieudacznictwo ekso.
Jakbyś miał tyle H P i no, no mogłeś mieć.
Ej, co to? Co, co jest? Co, co to jest?
I teraz idziemy na arenkę i robimy fragi.
Muszelka.
Jakby. Ktoś tam był? Czy się wydawało? Bo za tą górką ktoś tam jest chyba.
Czekajcie, yy, którą?
No za tą, no. To jest chyba ten chyba. No tutaj chyba. Tak.
Jak będę miała mniej, jakoś mniej niż trzydzieści H P, to ja się wolę powalić.
No czemu? Ale no w sumie to. To się na górze. Hop, hop, jak on tu idzie?
To nie jest. Gdzie? A no ty.
Taki bocik jakiś fajny. White ma, white ma, siedemdziesiąt white, siedemdziesiąt white.
trzydzieści cztery, aha. Czekaj, to, to, L dwa musi siąść.
Bo on nie miał teammate'a, więc miał medkida, miał, nie wiem co jeszcze miał. Chyba to i ten.
Jezus Maria, ile leczenia. Nie no, fajnie.
Mm, daj mi ammo do pistola, bo mam tylko trzysta. Ja się tak będę spamił ultra. Jeżeli... Um, nie, dobra, nie mam trzysta, nie.
Czekaj, troszkę. Masz, masz, ile masz?
I trzysta. Bierz trzysta ammo dałem ci tak. Nie stary, strasznie.
To masz tyle. czterdzieści dziewięć.
Dzięki, dzięki, dobra, mam trzysta trzydzieści, ale...
A czemu dałeś mi tyle do Skara? Ja mam czterysta czterdzieści.
Bo, bo dam ci... Bo swoje pałę ci dałem, bo wiesz.
Czemu?
Bo ja nie mam, bo ja nie mam tej. Kurde, to...
A no tak, nie masz pistoletu, rzeczy, znaczy nie masz yy, karabinu. Ej, ta, tam jest typ, wychyla właśnie.
No też jestem też.
Odznaczy.
Troszkę bliżej, ale...
Ej, no strzel mu bułę, za, za milion mu dasz.
Ja go nie widzę.
Patrz, zobacz, na tej rampie stoi, wychyla.
Dobra, dobra. Ja go nie widzę.
To jest typ czy nie? Poczekaj. No. To jest typ? Poczekaj.
Może on się wybija, to jest ten normalny. On jest?
Aha, bo to nie jest typ, to jest zedytowana budowla najprawdopodobniej.
Ja naprawdę, ty serio tak myślałeś? Ja tu mamy kamyczki dalej.
Ale to mega wygląda jak taki wychylający typ.
Ej, kamyczki, kamyczki, kamyczki.
Taki. O, ej, mam typa, mam typa, typ, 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 na, typ na mnie. No Jezus Maria, ty uciekasz.
No to dwóch nawet mam typów, wiesz? Nie no, ja cię lecę zaraz. To jest chore. Jestem dead. Nie no, dobra, teraz robimy challenge. Albo teraz y, y, ja kończę nagrywanie, nała, nie udało się niestety, ale dobra.
Dawaj do lobby.